Wystawa nosi tytuł Bufet pod kombinatem i pokazuje bardzo ciekawe oblicze Nowej Huty. Mianowicie patrzymy na Nową Hutę już nie przez pryzmat architektury, ale właśnie przez brzuch, przez jedzenie, przez to, co najbardziej nam wspólne, a też najbardziej prozaiczne. Przyglądamy się temu, jak w okresie P R L u, bo on jest dla nas najbardziej tutaj wiążący, wyglądało nowohuckie życie gastronomiczne. Zaczynamy od barów mlecznych, poprzez bary zwykłe, bary typu szwedzkiego. Mało osób pamięta, że w Nowej Hucie istniały takie bary jak Bar Bachus, Bar Marten, późniejszy. No oczywiście nie mogłaby się obyć narracja bez kombinatu. Kombinat jest wpisany w Nową Hutę, stąd duża część wystawy poświęcona jest stołówkom pracowniczym, a także kasynu Huty imienia Lenina, miejscu bardzo prestiżowemu, gdzie podejmowane były delegacje prominentnych polityków, czy to Polski Ludowej, czy też po prostu obozu socjalistycznego, bratnich narodów, tak zwanych bratnich narodów. Na wystawie mamy też ciekawe rzeczy obrazujące kulturę kawiarnianą Nowej Huty, to jak się w ogóle Nowa Huta budziła do życia wieczornego, gdzie nowohucianie chodzili potańczyć, pić kawę, w jakich restauracjach spędzali czas wolny.
Jedzenie z jednej strony jest czynnością niezwykle prozaiczną, z drugiej strony to oczywiście jest odkrycie historiografii ostatnich dwóch dekad. No, te czynności prozaiczne należą do tego szerokiego marginesu, który nazywamy krajobrazem kulturowym, nazywamy dziedzictwem. To dobrze, że przez wiele lat zajmowaliśmy się jako historycy wielką polityką, że ją mamy, no, nazwijmy to rozpracowaną, ale warto teraz uzupełnić ten brak, ten niedosyt zajmowania się codziennością. Nowa Huta jest dla nas zatem takim laboratorium rozpoznawania tego krajobrazu kulturowego poprzez pryzmat jedzenia.
Dopełnieniem tej wystawy to jest też prośba nasza, prośba muzeum, zostawcie swoje wspomnienia, zostawcie swoje opowieści, zostawcie na tych karteczkach swoje relacje i to jest też taki element, który występuje we wszystkich tych wystawach, które są tutaj robione i pewnie będzie się pojawiał w kolejnych, a tematy następnych wystaw w tym miejscu mam nadzieję, że będą zaskakujące i nieoczywiste i będą budzić zainteresowanie tak dużo, jak dzisiaj widać, że ta wystawa budzi zainteresowanie.
Na wystawę Bufet pod Kombinatem w Nowohuckim Oddziale Muzeum Historycznego Miasta Krakowa zapraszamy do ósmego kwietnia dwa tysiące osiemnastego roku.